Cześć, witajcie ponownie.
Dzień dobry, kochani.
Dzisiaj zapraszamy Was na odcinek, w którym to mama będzie mierzyła wszystkie ubrania, ponieważ postanowiłam zrobić jej małą niespodziankę i zamówiłam dla niej kilka rzeczy.
Dzisiejszy odcinek już bardzo mi się podoba i bardzo ucieszyłam się, jak Iwona powiedziała właśnie, że zrobiła dla mnie niespodziankę, że zamówiła kilka ubrań dla mnie. Powiem Wam, się bardzo cieszę, nie mogę się doczekać.
No ja liczę na rewanż, że się odwdzięczysz.
<laughs> Postaram się.
I tym razem zajrzałam do sklepu Greenpoint, ponieważ stwierdziłam, że dawno tam nie zaglądałyśmy, więc byłam bardzo ciekawa, co mają teraz w asortymencie. A po drugie, jak wiecie, trwają wyprzedaże, więc tym bardziej mnie to zachęciło. Oczywiście w jednych sieciówkach te wyprzedaże są większe, w drugich mniejsze, ale nie zmienia to faktu, że są i mi również udało się z nich skorzystać. I akurat ja skorzystałam z dwóch kodów rabatowych. Jeden kod rabatowy to było minus trzydzieści na rzeczy nieprzecenione, a drugi to minus dziesięć na rzeczy już przecenione. Także zamówiłam takie dwie ogromne torby. One są oczywiście rozcięte, bo ja musiałam sprawdzić, czy wszystko dotarło, ale wszystko jest.
No powiem Ci, że jestem bardzo ciekawa, co dla mnie zamówiłaś, czy trafiłaś w mój gust, czy wszystkie te rzeczy będą mi się podobały. No i przede wszystkim, jak będą na mnie wyglądały. No dla mnie to jest duża niespodzianka, ale myślę, że może i Wam tu coś przypadnie do gustu właśnie z tych rzeczy, które będę mierzyła.
No i oczywiście ja dzisiaj będę Wam podawała wszystkie ceny, w jakich mi udało się kupić dane rzeczy, ale tak jak już mówiłam, no ceny cały czas ulegają zmianom, te kody rabatowe się zmieniają, ale myślę, że mniej więcej będziecie miały rozeznanie w cenie.
Ale myślę, że jedno się nie zmienia, że zawsze właśnie czekamy na te wyprzedaże, że mamy jakąś rzecz y, upatrzoną i czekamy, jak ta cena pójdzie w dół, żeby, żebyśmy sobie właśnie kupiły daną rzecz.
Myślę, że każda z nas tak ma, ja też tak mam. <laughs> Więc co, chyba zaczynamy.
No, no zaczynamy.
No to zaczynamy i zaczniemy od spódnicy w kratkę. I powiem Ci, że zamówiłam dużo spódnic, chociaż wiem, że Ty nie chodzisz.
Rzadko, no rzadko sięgam.
Rzadko zakładasz, ale właśnie stwierdziłam, że może jak zamówię więcej i poprzymierzysz tak więcej, to może akurat któraś przypadnie Ci do gustu.
Chociaż mam kilka w swojej szafie, bo nie ukrywam, że jak mi się bardzo fason spodoba, no to czasami sobie zostawiam spódnicę.
No i właśnie stwierdziłam, że może jakaś przypadnie Ci do gustu i zaczniemy od takiej w kratkę. I już Ci powiem, że ta spódnica ogólnie sama w sobie nie zwróciłaby mojej uwagi, ale bardzo spodobała mi się w zestawieniu ze sweterkiem. Zaraz go znajdę, to też dam Ci do przymierzenia.
Ale jest to bardzo, bardzo ładna kolorystyka. Pokażę z bliska Wam. Kolor mi się bardzo podoba. Bardzo ładny. No nie wiem, jak ja się, wiesz, będę czuła w plisowanej spódnicy, bo no chyba nie mam, nie, może jedną mam w swojej szafie plisowaną.
I wiesz co, ja ogólnie jakoś w tej spódnicy samej, no nie widziałam Cię do końca, ale bardzo mi się podoba, tak jak mówiłam, to zestawienie. I wzięłam, oczywiście zamówiłam też ten sweterek.
No, powiem Ci, że o, tak na pierwszy rzut to no ładnie, ładnie to wygląda.
No mi się na stronie podobała. Wyglądała bardzo ładnie. Zobaczymy, jak będzie wyglądała na tobie.
No. To co, ja lecę, przymierzę, no i zobaczymy, czy będzie fajnie na mnie wyglądało. Kochani, już jestem.
Ale ja jeszcze dodam, że y, sweterek, który mama ma na sobie, jest w rozmiarze czterdzieści, spódniczka też w rozmiarze czterdzieści. Sweterek kosztował sto pięćdziesiąt złotych, a spódniczka sto złotych.
To teraz ja powiem, co o tym sądzę zestawie. I powiem Wam i Tobie, że bardzo mi się ten zestaw podoba. Nie spodziewałam się, że spódnica plisowana nawet, wiesz, że będzie tak dobrze na mnie leżała. Powiem skromnie, ale no czuję się w niej dobrze. Fajnie wygląda, no i w zestawieniu rzeczywiście z tym sweterkiem wygląda naprawdę świetnie. Ten sweterek jest przemilusi, jest tak miły w dotyku, no i kolorystycznie też mi się bardzo ten zestaw podoba. No.
No mi też właśnie strasznie ta spódnica się z tym sweterkiem właśnie podoba.
Super, no wygląda świetnie, z tyłu wygląda tak, no bardzo mi się ten zestaw podoba. No i powiem Ci, że już do tej spódnicy od razu się przekonałam, bardzo mi się podoba.
To szukamy dalej. Wiesz co, może teraz sukienka
Dla odmiany.
dla odmiany.
Muszę Wam powiedzieć, że pamiętasz, jak już dawno, dawno by, byłyśmy w sklepie stacjonarnie i pokazywałam Ci, że ta sukienka mi się bardzo podoba, tylko wtedy, pamiętasz, nie miałam czasu jej przymierzyć.
Co sądzisz? Tak, no i właśnie ja zapamiętałam i stwierdziłam, że to będzie świetna okazja, żebyś sobie przymierzyła.
I jeszcze nawet w domu Ci mówiłam, że kurczę, mówię, mogłam przymierzyć, bo tak mi się podobała ta sukienka.
A ja stwierdziłam, że to będzie taki pewniak, bo że ci się spodoba, no skoro na sklepie zwróciłaś na nią uwagę.
No zobaczę, jak, jak ja będę wyglądała w tej sukience, no ale rzeczywiście, że na sklepie bardzo mi się ona podoba. To ja już biegnę, przymierzam, bo jestem sama bardzo ciekawa, jak będzie ona wyglądała. To może teraz Ty powiesz, co myślisz o tej sukience?
Zaraz powiem, tylko jeszcze powiem najpierw o rozmiarze i o cenie, bo zapomnę. Masz na sobie rozmiar czterdzieści i ta sukienka kosztowała sto trzydzieści złotych.
No rozmiar jest idealny.
No i muszę ci powiedzieć, że tak jak myślałam, że to będzie pewniak, skoro ci się podobała, ale wiesz co, nawet nie spodziewałam się, że aż tak dobrze będzie wyglądała. No bardzo ładnie się układa, podoba mi się, jak układa się właśnie w tej części, fajnie.
Z tyłu wygląda tak. No ja jestem, wiesz co, bardzo zadowolona z tej sukienki. Czuję się super, dekolt ma taki, jak właśnie lubię. Także no, tu jest świetnie. Chociaż myślałam, że tu będzie w pasie inne wiązanie, to znaczy, że będzie zawiązywana tylko z przodu, a tu jednak trzeba się owiązać w koło tą, y, tym paskiem.
Mhm.
No ale rzeczywiście, że wygląda bardzo fajnie. Jeszcze tak, z bliska pokażę.
Pokażę jeszcze może właśnie z bliska wzór.
Kolorystyka też mi się podoba, bo to jest takie beżowe tło i czarne te grochy. No bardzo ładnie wygląda. No, druga rzecz trafiona.
To teraz wrócimy na chwilę do spódnic, bo zamówiłam Ci taką spódniczkę.
O, przepiękny kolor.
Mi się właśnie kolor e, bardzo spodobał.
Kolor jest
Chociaż fason też e, przypadł mi do gustu.
świetny. Zobaczcie z bliska, jak wygląda. No, powiem Ci, że fason też no, fajny. Przede wszystkim dużą uwagę zwraca to wiązanie z przodu.
I do tej spódniczki zamówiłam Ci bluzkę.
To tu tak już bardziej na elegancko.
Tak, taką białą. O.
No te, też, też ciekawa. No zoba- zobaczymy, jak będzie wyglądała z tą spódnicą. To teraz może zacznę od tego, że szkoda, że nie wpadłaś na ten pomysł z tym filmikiem przed świętami, bo myślę, że ta stylizacja świetnie by się sprawdziła na święta.
No rzeczywiście fajnie.
Ta bluzka z tą spódniczką, no super wygląda. Jeśli chodzi o bluzkę, to super, że w tej bluzce mamy tu pod spodem materiał dodatkowo, dzięki czemu ta bluzka nie prześwituje, tylko rękawki są delikatnie prześwitujące, bardzo ładnie to wygląda.
No i masz tą bluzkę w rozmiarze czterdzieści i kosztowała sto złotych.
Rozmiar jest idealny, z tyłu wygląda tak, ale tak szczerze to nie do końca są moje klimaty, jeśli chodzi o tę bluzkę.
Pewnie chodzi o to wiązanie.
To wią- tak, to wiązanie, chociaż nie zmienia faktu, że bluzka no, jest naprawdę ładna. A jeśli chodzi o spódnicę, to tak jak już na wstępie mówiłam, jak pokazaliśmy tę spódnicę, że podoba mi się strasznie kolor. No, kolor jest rewelacja. To wiązanie bardzo ładnie się tu prezentuje. Z tyłu wygląda tak, chociaż ta spódniczka jest taka dopasowana dobrze do sylwetki.
Ale masz ją w rozmiarze czterdzieści. O i od razu powiem o cenie, kosztowała sześćdziesiąt złotych.
To znaczy rozmiarowo jest dobra. Rozmiarowo jest dobra, tylko to jest taka spódnica, gdzie wszystko nam podkreśli, bo jest tak mocno dopasowana, ładnie wygląda. No i tak jak już mówiłam, no fason też fajny. No ogólnie ten zestaw fajnie wygląda, ale chyba to tak nie do końca, tak jak już mówiłam, moje klimaty.
No to dalej, kolejna spódnica.
No rzeczywiście, że dzisiaj zaszalałaś ze spódnicami.
Tym razem, tym razem w takiej niebiesko-granatowej kolorystyce.
Może od razu pokażę Wam z bliska. No ta spódnica jest taka dość yy, gruba.
Mm, I ma dodatkową podszewkę jeszcze.
Tak, to, te, no to też duży plus, że właśnie jest ta podszewka.
No taka fajna spódniczka właśnie na jesień, na zimę.
No zobaczę, jak, jak będzie wyglądała na mnie.
Tą spódnicę również masz w rozmiarze czterdzieści i kosztowała też sześćdziesiąt złotych.
No cena fajna, ceny fajne, ale jeśli chodzi o, to, o tą spódnicę, to powiem Ci szczerze, że no, mam takie mieszane uczucia.
Ceny fajne za spódniczkę.
No bo jak dobrze wiesz, że ja rzadko chodzę w spódnicach. No i ta jest taka prosta.
Tak myślałam, że będziesz wybredna.
<laughs> No nie, no tamte mi się podobały. Ta jest taka prosta. I tak właśnie Nie wiem, nie do koń-, nie do końca mi się tak podoba, że wow, ale też nie mogę powiedzieć, że, że jest brzydka. I nawet fajnie na sylwetce wygląda, także no, tu, tu mam takie mieszane uczucia.
No i z tą bluzką też chyba niczego sobie.
Tak, i do sweterka fajnie, fajnie będzie wyglądała.
Tak w zestawieniu właśnie.
No i też jest taka dopas-, dopasowana, y, bardziej właśnie do sylwetki. No ale za tą cenę fajna.
Fajna. No to kolejna spódnica. Tym razem taka jasno-szara. W tej spodobał mi się fason, bo widzisz, ma taką zakładkę i bardzo mi się spodobał właśnie ten pomysł i dlatego ją zamówiłam.
Co, coś się tu dzieje. Coś się tu dzieje.
Czekaj od razu, ta jest również w rozmiarze czterdzieści.
Pokażę. Pokażę od razu z bliska, jak wygląda.
Chyba wszystko, y, wszystkie rzeczy, które Ci zamówiłam, są w rozmiarze czterdzieści, ale już dla pewności mówię, bo... I zamówiłam Ci do niej taki czerwony kardigan. Krótki. Tak, on również jest w rozmiarze czterdzieści, ale jaki jest milutki w dotyku.
Bardzo, bardzo milusiński.
No to leć przymierzaj, może ta bardziej Ci się spodoba.
Zacznę od spódnicy. No już ta spódnica już jest bardziej w moim guście. Tu fajnie, bo coś się dzieje. Podoba mi się właśnie, że tu jest taka zakładka, tu takie zapięcie. No fajnie to wygląda. No i kolor, kolor też mi się podoba. Z tyłu prezentuje się tak.
Kosztowała też sześćdziesiąt złotych, to cena też przyzwoita.
To też cena super. Ale ta spódniczka już fajnie wygląda, podoba mi się. Właśnie fajnie, że tu się dzieje. A jeśli chodzi o kardigan, to jest taki klasyczny kardigan. Podoba mi się odcień tej czerwieni, jest naprawdę świetna. No tak jak już mówiłyśmy, w dotyku jest przemiły ten, ten sweterek, super.
Bardzo milutki.
No i na sylwetce też uważam, że ładnie wygląda.
No kardigan kosztował sto czterdzieści złotych.
Pokażę jeszcze Wam z bliska. Bar-, taki bardzo milutki, y, dla ciała. No, uważam, że też, y, właśnie z tą spódniczką też ładnie się prezentuje.
Więc jesteś pewnie ciekawa, co dalej.
Także no, no pewnie, że jestem ciekawa.
Kolejna spódniczka. <laughs> Czujesz się zaskoczona?
Już, nie, już mnie nic nie zaskoczy.
Kolejna, tym razem taka. Ale wiesz co, tak myślę, że może przymierzyłaby się do tego sweterka fioletowego. Chyba wyglądałaby fajniej niż do tego kardiganu, który masz na sobie.
Zobaczymy, tylko jeszcze pokażę z bliska, jak wygląda.
A zobacz od razu jaki rozmiar, też chyba rozmiar czterdzieści.
czterdzieści. To co? Przymierzam. No i co myślisz? Bo przymierzyłam właśnie tą spódnicę do tego swetra. Co chciałaś, to mówiła, żebym przymierzyła.
No i wydaje mi się, że właśnie z tym sweterkiem wygląda fajnie, spoko.
Fajnie, fajnie to współgra, nie?
Mhm.
A jeśli chodzi o spódnicę, to też sześćdziesiąt złotych kosztowała?
Tak, też sześćdziesiąt złotych.
To też taka cena przystępna.
A jeśli chodzi o fason tej spódnicy, no to fajnie, że tu są te guziki ozdobne, że y, tu fajnie coś się dzieje, fajnie wygląda.
Ale wiesz co, miałam wątpliwości co do długości, bo wiem, że ty nie czujesz się dobrze w tej długości, wolisz krótsze.
No ja raczej, wiesz, no spódniczki to wiesz, że rzadko chodzę, ale jak już, no to właśnie takie przed kolano, tak jak jej sukienki.
Takie przed kolano. No właśnie.
No powiem Ci szczerze, że no nie do końca y, to jest wymarzona spódnica dla mnie.
No to szu-
Y, bardziej, wiesz, bardziej chyba bym stawiała na tamte wcześniejsze.
No to szukamy dalej. Co tu mamy? I wiesz co, powiem Ci, że te rzeczy, które za chwilę Ci pokażę, chyba podobały mi się najbardziej. No zobaczymy, jak będą wyglądały na tobie. Tym razem już nie spódnica, tym razem sukienka.
To już do, to dobrze.
W kratkę. O. Taka prosta, w kratkę. I zamówiłam jeszcze kardigan.
Y, sukienka kolorystycznie podoba mi się.
Właśnie. Ale wiesz co, nie dam Ci do przymierzenia na razie tego kardiganu, bo chcę Cię zobaczyć w sukience, ale tak naprawdę ten kardigan y, zamówiłam z myślą, że założysz właśnie na sukienkę, ale na razie Ci tego kardiganu jeszcze nie dam do przymierzenia, przymierz samą sukienkę.
To dobrze, to ja biegnę mierzyć sukienkę i zobaczymy. Zacznę od tego, że super, że już nie zamawiałaś spódnic, tylko postawiłaś na sukienkę, bo ta sukienka naprawdę mi się podoba. Jest taka prosta, ale fajnie wygląda. Nawet tu kieszonki mamy, także super.
No mi też bardzo podobasz się w tej sukience.
No i kolorystyka też fajna. Oj, właśnie to jest taka typowo moja długość, tak delikatnie przed kolanko. Ja się w takiej długości właśnie dobrze czuję, tak, także no tu wszystko mi się podoba.
I kosztowała sto sześćdziesiąt złotych. No i mamy ten kardigan, o którym Ci już wspomniałam. Ten kardigan strasznie mi się spodobał na stronie i nawet przez chwilę zastanawiałam się, czy nie zamówić go dla siebie również, bo pomyślałam, że fajnie sprawdziłby się na wiosnę, jak już chodzimy bez kurtek, taki kardigan by mi się przydał. Bardzo spodobały mi się w nim te szerokie rękawy. Uważam, że wyglądają bardzo fajnie, ale zobaczmy, jak wygląda na tobie.
No zobaczmy.
Zamówiłam Ci go w rozmiarze L, bo stwierdziłam, że nawet jeśli byłby za szeroki, to założę do niego jakiś pasek i będzie ok.
Kolor super, pokażę od razu z bliska, jak wygląda.
No mi się bardzo podoba.
Fajnie, że jest taki dłuższy, to właśnie tak fajny będzie do sukienek, super. No i uważam, że z tą sukienką wygląda naprawdę fajnie. No i rzeczywiście, że te rękawy prezentują się super.
No i
Fajnie, że są takie szerokie, a nie takie obcisłe.
no właśnie mi się strasznie te rękawy spodobały. I kardigan, podobnie jak sukienka, koszto-, kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. No ale powiedz, które zestawy podobały Ci się najbardziej i co zostawiasz?
Nie bój się, na pewno wszystkiego nie zostawię.
Nie ma wyjścia.
Ale powiem Ci, że ten zestaw podoba mi się bardzo. Ta sukienka z tym kardiganem wygląda świetnie, tak jak już mówiłam, że tu paseczek jakiś dorzuciłabym. Super. Yy, no oczywiście tamta sukienka w grochy, bardzo fajna.
No mi też.
A jeśli chodzi o te spódniczki, no to zdecydowanie ta plisowana.
Mi w ogóle ten zestaw się podoba, tak.
Z tym sweterkiem, tak, z tym sweterkiem. Bo co, jeśli chodzi o resztę, no to no tamte bym sobie odpuściła.
No to, ale dobrze, że coś Ci się jednak spodobało i że coś zostawiasz. No i mam nadzieję, że yy, zrewanżujesz, tak?
Że się zrewanżuję.
<laughs> A na dzisiaj to już wszystko. No i mamy nadzieję, że Wy również znaleźliście tu coś dla siebie, a my się już dzisiaj z Wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!
Pa.